Jesteś ulepiony z gliny Skład dużej boskiej rodziny Nosisz cały czas to w sobie Tym skupiłeś świat na sobie Zakłamują twoją historię Tworzą ciągłą analogię Lata szło im wyśmienicie Lecz powoli to widzicie Posłuchaj bracie, o ciebie chodzi Mają prawo, które wszystkim szkodzi Od nas zależy, czy przyjdzie zmiana Wiadomość jest podpisana, system cię niszczy i nie jest nowy, Podla dla człowieka zmienia w osoby. Wszystko co twoje sam ci odbiera, niszczy tak ludzi robiąc z nich zera. Jesteś ziemską świadomością Świat ci wmówił, że nicością Żyjesz w domu, Bożym bratku Świat powtarza, że z przypadku Ze wybuchło coś w kosmosie Boga każdy z nich ma w nosie Świat cię ciągle okłamuje Naukowców recytuje Zrobił ktoś to precyzyjnie Lecz to wszystko jest fikcyjne Poprzez aktycie tu mają dziś w Zarządzają, są do tego formularze, by opisać całość zdarzeń. Lecz to prawo do osoby, sztuczny zapis Twojej głowy. Posłuchaj, bracie, o Ciebie chodzi. Mają prawo, które wszystkim szkodzi. Od nas zależy, czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest podpisana. System cię niższy i nie jest nowy. O, dla człowieka zmienia w osobie. Wszystko co twoje sam ci odbiera Niszczy tak ludzi robiąc ich zera Tak niewinnie to wygląda Rodzic zgłasza swego bąbla Pełen troski i nadziei Jak ty tworzy po kolei I tak do pełnoletności Później każdy sam się gości Robi różne dokumenty Tworząc zapis wręcz przeklęty Zrozum więc to bracie teraz Mimo naszych sprzeczek nieraz, Grupa wręcz jest fanatyczna, ich złość w skali krytyczna. Chcą odebrać nam co nasze, Szczepią trują, ślą w Kamasze. System ludzi od lat więzi, tworząc wszystkim życie męzy System się i nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby. Wszystko, co to. zależy czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest w to wpisana. System cię niszczy i nie jest nowy. Od dla człowieka zmienia w osoby. Wszystko, co twoje, sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robią z nich zera. Posłuchaj, bracie, o ciebie chodzi. Mają prawo, które wszystkim szkodzi. Od nas zależy czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest w to wpisana. System cię niszczy i nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby, Wszystko co Twoje sam Ci odbiera, Niszczy tak ludzi, robią z nich zera.